Wracał pijany, bolało. Co ja tam mogłem rozumieć? Koledzy z ojcami bawili się super, a ja ocierałem z łez buzię. No właśnie, jak to jest, jak jesteś dzieckiem, jeszcze mało z tego wszystkiego rozumiesz i czasami nawet dziecko może wziąć to do siebie, czy to z nim jest co nie tak, czy to przez niego ojciec pije i patrzy na inne dzieciaki, gdzie grają z ojcem sobie w nogę po szkole, a ty to mógłbyś o tym po prostu pomarzyć, bo nigdy tego nie doświadczyłeś. I to robi ogromne rany w życiu i tym bardziej większe wrażenie zrobił na mnie Kękę, gdy pod koniec tej zwrotki mamy: z czasem się uczysz nie płakać, chociaż do dzisiaj jest rana. Tato, nie czuję już żalu. Jak cię zraniłem, przepraszam. I Kękę mimo tego wszystkiego, co doświadczył od ojca, tego całego braku ojcostwa w domu i alkoholu i patoli, przeprasza ojca za to, że użył tego w tekście i że pokazał to ludziom. I to pokazuje, jak ogromną empatią Kękę pała do ludzi, że pomimo tylu ran i bólu, które otrzymał od ojca, on go przeprasza w tym momencie za to, że w ogóle powiedział o tym ludziom. Niesamowite.
Płaczę rymami jak kiedyś Gramatik, dlatego nie widzisz mych łez. Pierwszy raz w życiu naprawdę otwarty, a nie, że się kryję za szkłem.